W końcu dostajesz swoją wymarzoną kamerę F X trzydzieści, ale nie wiesz co dalej? W tym materiale przedstawię Ci, co dostaniesz w pudełku, czego możesz dodatkowo opcjonalnie potrzebować oraz moje pierwsze wrażenia po kilku dniach użytkowania. Cześć, ja jestem Rafał i zajmuję się hobbystycznie filmowaniem. Sprawdzam i testuję sprzęt, z mojej perspektywy przydatny w tej całej przygodzie. Przy unboxingu da się zauważyć dwie różnice względem aparatów. Po pierwsze, samo pudełko jest inne niż na przykład u takiego Z V E dziesięć czy A siedem cztery. Po drugie, nie znajdziesz tu paska na szyję. Cała reszta jest podobna, czyli kabel U S B typu A do C, papierologia, bateria, kamera i adapter do ładowania poprzez port w kamerze. No właśnie, i tu jest moja pierwsza rada. Polecam wyposażyć się w zewnętrzną ładowarkę oraz dodatkową baterię. Aczkolwiek tu warto zaznaczyć, że baterie innych firm mogą Ci unieważnić gwarancję, gdyby coś się stało z sprzętem. Mimo że minęło już kilka dni od momentu rozpakowania, to nadal jestem oczarowany całością. Powiedziałbym, że to body trafia idealnie w moje potrzeby. Nawet cieszę się z takich drobiazgów jak na przykład przycisk do nagrywania od przodu, czy trzy czerwone lampki, które informują o tym, że nagrywanie jest w sumie w trakcie. A po przesiadce z A siedem cztery nie odczuwam jakoś specjalnie braku większej ilości guzików. Wszystko, co potrzebuję, jest w zasięgu ręki, a pozostałe funkcje dodałem do menu podręcznego. Kwestia samego gripa jest dość myląca, bo przy pierwszym kontakcie odniosłem wrażenie, że całość jest grubsza. A prawda jest taka, że tu nie ma większej różnicy. Głównie rozchodzi się o to, że grip w F X trzydzieści jest trochę inaczej wyprofilowany, co nie znaczy, że gorszy. Zwyczajnie pierwsze wrażenie jest mylące. Samą kamerę trzyma mi się naprawdę całkiem komfortowo. Na koniec chciałbym wspomnieć jeszcze o ekranie. Wiem, że tego nie da się pokazać, szczególnie na filmie, ale zwiększoną rozdzielczość w tym wyświetlaczu zauważyłem praktycznie od razu. Wyświetlane informacje są zdecydowanie bardziej wyraźne, plus możliwość wgrania swoich latów powoduje, że nie czuję potrzeby, aby podłączyć do tego sprzętu monitor zewnętrzny, a przynajmniej w warunkach studyjnych. Zanim przejdę dalej, chciałbym Cię zachęcić do pozostawienia subskrypcji na kanale, dzięki której nie przegapisz kolejnych materiałów, na przykład związanych z F X trzydzieści. Zanim kamera przyjdzie do Ciebie, warto wyposażyć się w szybką kartę pamięci, tak aby nie było problemu z nagrywaniem odpowiedniego klatkażu czy kodeku, który może Cię interesować, więc ten etap podzielę na cztery progi. Pierwszy to karta o oznaczeniu V trzydzieści.
Za pomocą niej w kodeku S H D nagrasz każdą prędkość do stu dwudziestu klatek. Później w kodeku S cztery K już tylko do sześćdziesięciu klatek. To samo tyczy się H S cztery K, czyli takiego H dwa sześć pięć, tu również karta V trzydzieści obsłuży sześćdziesiąt klatek. Oczywiście wszystko w dziesięciu bitach i najwyższym bitrate. Drugi próg to karta V sześćdziesiąt. Ta prędkość pozwoli Ci już nagrywać sto dwadzieścia klatek w kodekach S cztery K i w cztery K H dwa sześć pięć oraz tu dodatkowo w trybie S N Q w tych samych kodekach do sześćdziesięciu klatek. Trzeci próg to karta V dziewięćdziesiąt. Ona już daje Ci dostęp do kodeków All Intra w cztery K i Full H D, maksymalnie do sześćdziesięciu klatek. Plus w trybie S N Q w kodekach S cztery K i H dwa sześć pięć cztery K będziesz miał dostęp do stu dwudziestu klatek. No i prawie bym zapomniał, również w Full H D V dziewięćdziesiąt pozwoli Ci nagrywać dwieście czterdzieści klatek. Czwarty próg to karta C F Express typu A i dzięki niej będziesz miał dostęp do wszystkiego, czyli do brakującego All Intra w trybie S N Q. Tu maksymalnie nagrasz spowolnienie do sześćdziesięciu klatek. I tak, w tej kamerze nie ma opcji All Intra powyżej tego klatkażu, czyli sześćdziesięciu klatek. Gdy uruchomiłem pierwszy raz F X trzydzieści, przyznam szczerze, że przez moment miałem problem, aby odnaleźć miejsce, gdzie włącza się na przykład S log trzy i jak odpalić klasyczny manualny tryb. Standardowo kamera odpala się w profilu naturalnym oraz w trybie elastycznej ekspozycji z dziwnym oznaczeniem F. Chwilę mi zajęło, zanim to rozgryzłem, ale przyznam, że jest to dość ciekawa mieszanka trybu manualnego z trybami automatycznymi. I już tłumaczę, jak to działa. Gdy jesteś w tym trybie, czyli filmowym, z oznaczeniem F, przyciski, przesłona, I S O oraz migawka działają trochę inaczej. Dla przykładu, gdy wciśniesz guzik z napisem I S O, nastąpi blokada tego parametru, czyli nie będziesz mógł zmieniać tej wartości. Ponowne naciśnięcie spowoduje odblokowanie, ale to nie wszystko. Gdy go przytrzymasz chwilę, I S O przejdzie w tryb automatyczny, a przy ikonce pojawi się literka A odpowiadająca za auto. Ponowne przytrzymanie spowoduje przejście w tryb manualny. Co ciekawe, to samo zastosowanie działa z migawką i przesłoną. W praktyce w dość łatwy sposób można wymiksować kilka trybów automatycznych bez konieczności zmiany całego trybu. Osobiście podoba mi się to rozwiązanie i ustawiłem pod to wszystkie moje skróty. Jeśli ten tryb Ci się nie podoba i chciałbyś mieć dostęp do klasycznych opcji, wchodząc do menu wybierz czerwoną zakładkę fotografowanie. Tak, wiem, polskie nazwy są dosyć dziwne. Następnie numer cztery, tryb fotografowanie, później tryb kontroli ekspozycji. Po wciśnięciu będziesz miał wybór dwóch pozycji. Zaznaczając tą pierwszą, odblokujesz dostęp do klasycznego trybu manualnego oraz trybów półautomatycznych. I tu muszę zaznaczyć, że to rozwiązanie, które tłumaczyłem wcześniej, nie działa w klasycznym trybie manualnym, więc zalecam Ci zaprogramować guziki pod swoje potrzeby. Znalezienie S log trzy na samym początku może sprawić Ci pewien problem.
Ja tak miałem, ponieważ w tym sprzęcie został on przeniesiony w inne miejsce i można go znaleźć między innymi w nowej zakładce Główne dwa. Pierwszy kafelek Log Off. Fotografowanie log trzeba włączyć i zalecam wybrać pozycję elastyczne I S O. Następny materiał, który planuję, jest to porównanie A siedem cztery właśnie z F X trzydzieści. Tyle ode mnie, cześć i do następnego.